Hej, witam cię bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Bajtek w kolejnym odcinku, no właśnie czego? Tym razem wieści prosto z frontu, czyli co Gaijin Entertainment pokazał na targach gier gamescom w Kolonii. Zobaczcie sami, miłego oglądania.
Piloci oraz czołgiści. <clears throat> Tak, wiem, mam zupełnie inny głos. I nie nazywam się Bajtek, a Marcin. Skomplikowane, uwierzcie mi. W każdym razie, wasz ulubiony pilot będzie mnie wykorzystywał od czasu do czasu w roli lektora. Także witajcie, uszanowanko. Jeżeli jesteście stałymi czytelnikami polskiej, oficjalnej strony War Thunder, to żadne nowości nie są wam obce. Podczas targów gier gamescom w Kolonii prezentowaliśmy wam japońskie odrzutowce, które już niedługo zawitają na serwerze wraz z nadchodzącą aktualizacją jeden kropka czterdzieści trzy. Więcej samolotów bombowych, a do tego odrzutowców? Pomyśli zrozpaczony czołgista. Dla nich też coś mamy. Zarówno po stronie Z S R R, jak i Niemiec pojawią się nowe samobieżne działa przeciwlotnicze. Długo wyczekiwany Flakpanzer cztery Wirbelwind, który za pomocą czterech sprzężonych działek skutecznie będzie eliminował wroga nie tylko w powietrzu, ale także i na ziemi. Jest także Z S U pięćdziesiąt siedem dwa, czyli niesamowita mobilność na podwoziu T pięćdziesiąt cztery. Dysponuje ogromną siłą ognia pochodzącą z dwóch dział pięćdziesiąt siedem milimetrów. Nie zabraknie też Flakpanzer pięć Coelian, projektu budowanego na podwoziu legendarnej Pantery, oraz Flakpanzer Kampfwagen cztery Kugelblitz. Nowa aktualizacja to także nowe mapy i nowe tryby. Jeżeli marzyłeś o lokacji miejskiej, to na pewno zaskoczy cię fakt, że pierwsza taka mapa będzie się nazywała Polska. To nie wszystko. Naszym celem jest interakcja graczy ze środowiskiem. Dlatego z pomocą przychodzi nowy system zniszczeń, który da wam możliwość zburzyć wszystko dookoła was. Jakim cudem on mnie zabił? Ile razy zdarzyło wam się już mruczeć pod nosem podobne zdania, dodając przy tym kilka epitetów łaciny? Specjalna opcja nazwana Killcam wraz z przyszłymi aktualizacjami będzie ukazywać wam, jaką drogę przebył pocisk, a także jakie moduły zostały uszkodzone. Mamy nadzieję, że pomoże wam to lepiej zrozumieć mechanikę gry, a także nauczyć, czym lepiej się nie wystawiać. Jeżeli mowa o wystawianiu i słabych punktach, to również mamy kolejną niespodziankę. Od teraz wystarczy, że klikniecie i proszę, dowiecie się, gdzie wasza ulubiona maszyna ma najsłabsze miejsce. Będzie to dla was istotna informacja, co można spokojnie pokazać i zachęcić przeciwnika do ataku, a także gdzie oddać mu strzał rewanżowy.
Tym sposobem wasze statystyki naprawdę poszybują szybko w górę. Nowe lokacje dla wojsk lądowych to także Mozdok, który da pole do popisu dla wszystkich dział samobieżnych i niszczycieli czołgów, a także ogromna, przeznaczona dla naszych lotników Norwegia, która swoimi niesamowitymi fiordami zauroczy niejednego z was, a przy okazji pozwoli wymanewrować szybko wroga zwinniejszym maszynom. Zatem do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie, widzimy się na polu bitwy.